Witam wszystkich. Dzisiaj jest niedziela, troszeczkę wolniejszy dzień. I chciałem wam pokazać takiego oto uciekiniera, podejrzewam, bo jest z obrączką, z jakąś żółtą kontrolką i chyba z numerem telefonu, o ile się nie mylę. I usilnie próbuje się dostać do moich gołąbków, do gołębnika, bo zobaczył jedzenie, że im posypałem. Nawet nie zwróciłem uwagi, skąd on się znalazł tutaj u mnie, ale szybko się zainteresował gołębnikiem. Także uważam, że to jest gołąbek, który komuś uciekł, bo próbuje się dostać do jedzenia. Zaraz tutaj mu coś posypę i niech leci dalej, albo zobaczymy. Może uda się nagrać numer obrączki, może uda się go złapać, bo podejrzewam, że jeszcze lotów żadnych nie ma, nawet lotów próbnych. Widzę, jest w takim fajnym też kolorze, takim jak mi się podoba. Trochę w plamki, ale na zaczepiane ma tych obrączek dosyć sporo, kontrolek. Z przodu na takiej fajnej ciemnej szyi. Fajny ptaszek. Dobra, idę teraz po jeszcze jakieś ziarenka, to mu posypę i zobaczymy, jak on nam się lepiej zaprezentuje. No i jestem z powrotem. Gołąbek siedzi tutaj o, na dachu. A my tutaj zaraz spróbujemy mu coś podsypać, może się skusi na ziemię. O, i już jest. Widać, jest głodny. Także będzie z nami współpracował. O, jaki głodny. Chyba będzie to samiec. Tak, na 100% będzie to samiec, już widać po dziobie. I tak jak powiedziałem, ma obrączkę, jakąś żółtą kontrolkę i żółtą albo zieloną zapinkę z numerem telefonu.
Nie będę go próbował łapać tak do swoich gołąbków, bo jak hodowcy wszyscy wiedzą, może to się okazać zdradliwe, bo może mieć jakąś chorobę w sobie, żeby nic mi nie przyniósł do gołębnika. Ale jeśli zanocuje, to go złapę, przeczytam obrączkę, przeczytam numer telefonu, zadzwonimy do hodowcy, no i okaże się, skąd jest. A na razie tutaj jeszcze mu podsypiemy przysmaków. O. I niech sobie podziobie i leci dalej, albo do swojego właściciela. A jeśli nie znajdzie drogi, to podejrzewam, że do tego, od którego uciekł. Fajny gołąbek, miły gołąbek, widać taki żywy. No ale nie mówię tak jak mówię, nie będę go próbował łapać na siłę. Ewentualnie jeśli zanocuje, to wtedy go złapę i pokażę wam, skąd ten gołąbek, jak się prezentuje. No i zadzwonimy do właściciela, bo ma numer telefonu na 100%. A na razie niech sobie podje, złapie sił, bo dzisiaj jest pogoda taka dżdżysta, pada taka mrzawka. Także, że on się wyrwał w taką drogę. Także nie wiadomo. No i standardowo pozdrawiam wszystkich hodowców, zachęcam do subskrybowania mojego kanału i śledzenia mojej hodowli, jak również mojej pracy, którą jest rolnictwo, warzywnictwo i sadownictwo. Pozdrawiam.